Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Wielokrotnie już w tych naszych spotkaniach, kilku słów o Słowie, mówiłem o tym przepięknym wezwaniu, o tej modlitwie najprostszej, najbardziej bogatej w treść, modlitwie, która mi także osobiście bardzo towarzyszy. Modlę się tymi słowami wtedy, kiedy żadne inne nie przychodzą. Modlę się tymi słowami, kiedy jestem przerażony, zasmucony, zdruzgotany, ale także wtedy, gdy jestem pełen nadziei, wtedy, gdy uwielbiam, wtedy, gdy przepraszam, wtedy, gdy dziękuję, wtedy, gdy modlę się modlitwą uwielbienia, to wołam te słowa. Nawet czasami, jak się znajdę w środowisku odnowy w Duchu Świętym i wszyscy mają wyciągnięte ręce i na przykład śpiewają językami znanymi tylko aniołom, to ja, ponieważ tego daru nie posiadłem, po prostu wołam w sercu: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną. I myślę sobie, że to też jest modlitwa anielskim językiem, językiem Biblii. Jednym słowem, zachęcam, polecam, proponuję, jeżeli nie masz czasu na modlitwę, jeżeli nie jesteś w stanie się skupić, jeżeli nie wiesz, co na modlitwie robić, to gdziekolwiek jesteś, w tramwaju, pod prysznicem, prowadząc samochód, rozmawiając z ludźmi, zastanawiając się, jak odpowiedzieć na ich pytania, rozmawiając przez telefon, przeglądając internet, cokolwiek robisz, w sercu miej te proste zdanie: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną. Ono cię uratuje, uratuje ci życie. To znaczy Jezus ci uratuje życie. Do zobaczenia jutro.